Temat Drew McIntyre'a i jego pozostania w federacji W W E przewija się od wielu, wielu już miesięcy. Na ten moment, moi drodzy, mogę wam oficjalnie powiedzieć, o czym informowałem was od długiego czasu, że jeśli taka informacja się pojawi, to i ją wam od razu przekażę. Drew McIntyre oficjalnie podpisał nową umowę z W W E i pozostanie w federacji Triple H'a. W sensie Triple H'a, bo wiecie, nowa era, era Triple H'a, to dokładnie miałem na myśli. Jako pierwsze informację tę w sieci podał The Rock, który przekazał dla Drew McIntyre'a specjalny prezent. Karteczka nie wiemy z czym, bo nie znamy jej treści, oraz nowy miecz. Prezent dla Drew został przekazany podczas obiadu z całą rodziną Drew McIntyre'a oraz Nickiem Khanem. To też było momentem uczczenia podpisania nowej umowy z W W E. Jak się okazuje, kontrakt Drew McIntyre'a ma być dość mocno specjalny i jak też informują zagraniczne media, jest to kilkuletnia umowa. Jak dobrze wiemy, negocjacje trwały naprawdę bardzo, bardzo długo. Konkretniej w etap szczegółów weszli oni w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jak też dowiadujemy się, wraz z końcówką kwietnia umowa została oficjalnie podpisana i Drew z nami w W W E pozostanie. Była to raczej kwestia czasu i o tym też wam wprost mówiłem. Niedługo też kończą się kontrakty innym wrestlerom W W E, takim jak Seth Rollins czy Becky Lynch, ale wszystko wskazuje na to, że i oni w federacji W W E pozostaną i raczej nikt z dobrej woli sam nie odejdzie. Jeszcze na chwilę pozostając w temacie Drew McIntyre'a, chciałbym powiedzieć wam, moi drodzy, o kontuzji, ponieważ Drew McIntyre niestety doznał kontuzji, która eliminuje go z akcji w najbliższym czasie. Fakt faktem, Drew McIntyre wciąż jest w W W E T V i nic nie wyklucza jego występów, jeżeli chodzi o obecną formę. Natomiast Drew nie może przez pewien czas walczyć. Do urazu miało dojść podczas jego występu na WrestleMania czterdzieści, o czym też wam wspominałem. Natomiast uraz został pogłębiony i jak też się okazało, Drew McIntyre doznał przeprostu łokciowego stawu i mimo dolegliwości Drew McIntyre wrócił do akcji na live eventach, gdzie rozpoczął się też mini tour po Wielkiej Brytanii. Walczył on tam między innymi z Jeyem Uso, natomiast jak się okazało, uraz wydaje się być nieco bardziej konkretny i jak poinformował P W Insider, twierdzą oni, że Drew McIntyre nie wróci do W W E T V, ponieważ szykowane są dla niego nieco bardziej konkretne plany. Oczywiście pewnie wszystko sprowadza się do gali w Glasgow, do potencjalnej walki z C M Punkiem, być może na SummerSlam. Nowa umowa została podpisana, więc Drew na pewno jeszcze będziemy mogli z uśmiechem na twarzy oglądać. Kilka dni temu W W E oficjalnie poinformowało, że zorganizują oni kolejną galę N X T Battleground, jednak tym razem w porozumieniu z U F C będzie ona odbywała się w U F C Apex w Las Vegas. Gala odbędzie się dziewiątego czerwca i jest to pierwszy raz w historii, kiedy gala W W E będzie na terenie U F C, jeżeli tak mogę to określić. To właśnie tam odbywają się gale U F C Fight Night i szczerze jestem bardzo ciekawy, jak zostanie to wszystko rozmieszczone, czy zostanie zachowany schemat tego, jak wygląda to podczas gali U F C, czy jednak nieco federacja W W E przebuduje całą tą arenę.
Mówiliśmy o kontuzji Drew McIntyre'a, więc powiedzmy też o kolejnej osobie, która niestety również jest kontuzjowana, ale także w W W E T V z nami pozostanie i mowa tutaj o Dominiku Mysterio. Taką informację dostaliśmy podczas ostatniej gali Monday Night Raw, gdzie Dominik Mysterio nie wziął udziału w walce tag teamowej, ponieważ jak się okazuje faktycznie doznał on kontuzji ręki. Kontuzja ta ponoć wyklucza go z akcji aż na dziewięć do dziesięciu miesięcy, co jest naprawdę sporym okresem czasu, a do samego urazu miało dojść w walce z Andrade z piętnastego kwietnia. Zanim powiemy o osobie, która wkrótce w W W E może się pojawić, to powiedzmy o osobie, która W W E jakiś czas temu opuściła i mowa tutaj, słuchajcie, o Nicku Nemethie, czyli A K A Dolphie Zigglerze. Przeskoczymy na chwilę do sceny niezależnej, ponieważ Nick Nemeth zdobył A A A Mega Championship, pokonując Alberto El Patrona, czyli A K A Alberto Del Rio, i miało to miejsce na A A A Triple Mania trzydziestej drugiej. Taka informacja dla osób, które interesują się co u byłych gwiazd W W E. I jeszcze tylko powiem, że oprócz tego, że obecnie Nick Nemeth jest mistrzem A A A, to również jest on posiadaczem tytułu I W G P Global Heavyweight Championship. Oczywiście w New Japan Pro Wrestling. Oni tam mają bardzo długie nazwy tych tytułów. <laughs> Od pewnego czasu bardzo dużo mówi się o debiucie Jacoba Fatu w W W E, jednak zamiast niego najpierw dostaliśmy Tama Tongę, który jak widzimy już bardzo dobrze zadomowił się na SmackDown razem z Solo Sikoą i na tym SmackDown też pozostaną, bo tak podyktowała noc draftu podczas SmackDown. Swoją drogą była ona bardzo średnia, a więcej o tym mówiliśmy w filmie, gdzie przedstawiłem wam jakby omówienie całej gali SmackDown, a także wyniki draftu, także gdzieś tutaj zostawiam wam do niej odnośnik. Dla osób, które nie są wtajemniczone, to Jacob Fatu jest kuzynem Romana Reignsa, za czym też idzie to, że jest kuzynem The Usos czy Solo Sikoy i bardzo dużo mówi się o tym, że właśnie on jako kolejny może zasilić szeregi Bloodline w W W E. W ostatnim czasie pojawiały się informacje mówiące o tym, że już lada moment, już na kolejnym SmackDown czy Raw może pojawić się w W W E. Niektórzy też mówili o tym, że może trafić także do N X T. Natomiast jak się okazuje i informuje o tym P W Insider, plotki na temat debiutu Jacoba w W W E nie są prawdziwe i federacja nie zamierza ściągać go w najbliższym czasie. Mają oni zamiar poczekać przez jeszcze pewien okres, więc zdaniem P W Insider Jacob Fatu na pewno nie pojawi się podczas draftu i nie zadebiutuje w W W E. Noc druga draftu już dzisiaj, moi drodzy, już dzisiaj odbędzie się gala Monday Night Raw, więc na pewno na temat wyników tego draftu porozmawiamy sobie w jutrzejszym odcinku, który pojawi się do południa, także subskrybujcie kanał, żeby go nie ominąć, bo jak też informują zagraniczne źródła i w zasadzie sprawdzone, zaufane osoby, ponoć ma być więcej roszad właśnie dzisiejszej nocy, bo W W E zareagowała w bardzo szybki sposób na temat tego, jaki był odbiór pierwszej nocy draftu, a był on bardzo zły, ponieważ jedna osoba przeszła tylko z N X T i Andrade oraz Bron Breakker zamienili się miejscami, jeżeli chodzi o rostery Raw i SmackDown, więc to była bardzo dziwna i ciężka noc draftu, słaba wręcz. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Pozostając jeszcze na chwilę w temacie Bloodline, chciałbym powiedzieć kilka słów odnośnie ataku na Jimmy Uso, który, jak się okazuje, moi drodzy, doznał kontuzji i przez kilka najbliższych tygodni, a może nawet i miesięcy, będzie wyłączony z akcji. Atak, który mogliśmy zobaczyć ze strony Solo Sikoa i Tama Tongi właśnie na Jimmym, który wykreślił go jakby z Bloodline, był stworzony tylko i wyłącznie po to, żeby Jimmy Uso mógł zniknąć z W W E T V i mógł skupić się na swoim zdrowiu. To też tłumaczy w sumie wybór Jeya Uso na Monday Night Raw, gdzie wciąż będzie prowadził solową karierę i do pojednania braci Usos w najbliższym czasie niestety albo istety nie dojdzie. Nie znamy szczegółów urazu Jimmy'ego Uso, nie znamy także terminu, kiedy mógłby wrócić, ile potrwa jego przerwa, natomiast wydaje się być to dość groźne, w związku z czym nawet Jimmy nie został wymieniony podczas draftu. Wydaje mi się, że więc przed Jeyem może być znowu świetlana przyszłość, jeżeli chodzi o solową karierę, a dopiero potem ponownie połączą oni siły jako tag team, ale i o tym będziemy rozmawiali, więc subskrybujcie kanał, moi drodzy. WrestleMania w Londynie to jest temat, którym zdecydowanie ja bardzo się interesuję, ponieważ na taką WrestleManię sto procent z Balikiem się wybierzemy i nowe informacje pojawiły się w tym temacie. Może nie do końca informacje, a dość mocny leak bym powiedział, ponieważ w Wielkiej Brytanii ma dojść do zmiany burmistrza Londynu i Sadiq Khan ubiega się właśnie o to stanowisko i w wywiadzie dla My London zdradził on, że jest za tym, by zorganizować właśnie WrestleManię w Londynie i jeśli drugiego maja, czyli już w zasadzie za kilka dni, wygra on te wybory i jakby zasiądzie na kolejną kadencję właśnie na tym stołku, to dołoży wszelkich starań, żeby WrestleManię w Londynie zorganizować. Na wpis Khana na Twitterze zareagował sam Triple H, który napisał: porozmawiajmy. Więc może być to mały leak tego, że faktycznie WrestleMania w Londynie jest coraz, coraz bliżej, na co ja bardzo liczę. Tym bardziej, że jeszcze czterdziesta pierwsza WrestleMania nie została nam ogłoszona, więc kto wie, moi drodzy, kto wie. Jakiś czas temu informowałem was o tym, że Vince McMahon sprzedaje swoje kolejne udziały w T K O i ciąg dalszy tego nastąpił, a wręcz przeciwnie, ciąg dalszy prowadzący do całkowitego końca Vince'a McMahona również w T K O, za czym idzie też i całkowitego końca powiązań jakichkolwiek z W W E, ponieważ Vince McMahon sprzedaje całą swoją resztę akcji i nie będzie już w żaden sposób powiązany ze spółką. Ciekawe jest również to, że sam Nick Khan, czyli prezes W W E, również wystawił do potencjalnej sprzedaży kilka swoich akcji, w zasadzie nie kilka, bo dwieście trzydzieści cztery tysiące. Natomiast podobną akcję Nick Khan zrobił już w zeszłym roku i być może po prostu bada teren, za ile takowe akcje mógłby sprzedać. I raczej z Nickiem Khanem nic się nie wydarzy, natomiast z Vince'em McMahonem dzieje się bardzo dużo i Vince całkowicie znika. Mówiło się również o tym, że Vince McMahon może w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wystartować z nową federacją wrestlingową, natomiast okazuje się, że raczej nie. Vince ponoć planuje jakiś biznes, ale nie ma być on powiązany w żaden sposób z wrestlingiem i chyba dobrze.
Na sam koniec, moi drodzy, informacja odnośnie C M Punka, który był na ostatniej gali SmackDown. Wiele osób spodziewało się jego pojawienia w W W E T V, natomiast tak nie było. W telewizyjnej części C M Punka nie dostaliśmy, pojawił się on, gdy SmackDown zeszło z anteny, miał krótki segment, wygłosił promo. Jeszcze doszło do krótkiej pogadanki Punka z Alpha Academy i tyle. Natomiast C M Punk będzie na dzisiejszej gali Monday Night Raw, pojawi się tam i też oficjalnie dowiemy się, gdzie Punk trafi, czy na SmackDown, czy na Raw. A jak się okazuje, jak już też wam zdążyłem powiedzieć w dzisiejszym filmie, dzisiejszej nocy, nocy drugiej draftu, możemy spodziewać się zdecydowanie więcej niż podczas SmackDown, więc być może i właśnie Punk zmieni roster i zasili szeregi SmackDown. Mamy także dostać więcej powołań z N X T, a także osoby z głównego rosteru mogą trafić do N X T. Celuję tutaj właśnie w Shinsuke Nakamurę, tak jak też pisaliście w predykcjach, które sobie w ogóle na jednej z transmisji na żywo porównamy, czy się sprawdziły moje typowania. Ilja Dragunov prawdopodobnie jest mocnym pikiem, by trafić do głównego rosteru, prawdopodobnie na Raw. Z kolei jeszcze mówiliście w komentarzach o tym, że Natalia może trafić na N X T i zobaczymy, aczkolwiek tak jak też jednej z osób odpisałem, moim zdaniem to Natalia powinna trafić już na emeryturę. Jak będzie, moi drodzy, dowiemy się dzisiaj, a podsumowanie drugiej nocy draftu już jutro na kanale WrestleOne, więc bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał i oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszych informacjach. Czy cieszycie się, że Drew McIntyre przedłużył kontrakt z W W E? Co sądzicie o gali N X T w U F C Apex? Czy uważacie, że debiut Jacoba Fatu jest dobrym pomysłem i powinien on nastąpić w najbliższym czasie? A także gdzie chcielibyście zobaczyć C M Punka po nocy drugiej draftu? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie polubienie, by zwiększyć zasięg tego filmu. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!